I gdyby Chrystus mógł, powiedział komuś w jednym z objawień, wrócić dzisiaj na ziemię i cierpieć nawet dziesięć, sto razy bardziej niż wycierpiał za nas w czasie swojej męki dwa tysiące lat temu, to zrobiłby to, nie wahałby się z miłości do nas, bo chce nas uratować, bo nas kocha. Ale powiedział, Bóg Ojciec mi na to nie pozwala. Muszę pełnić Jego wolę, bo jako człowiek, prawdziwy człowiek w swej ludzkiej naturze jest poddany woli Ojca i musi ją pełnić nadal. Więc Chrystus nie może dzisiaj cierpieć fizycznie, chociaż cierpi duchowo. To jest straszliwa męka duchowa Jezusa i Maryi i ta męka będzie trwała do końca świata. A takim potwierdzeniem prawdziwości tego, co mówię, są płaczące figury i obrazy. Nawet mam tu gdzieś zdjęcie figurki Dzieciątka Jezus we Włoszech, płaczącej teraz łzami krwi. Wstrząsająca historia. Tak, to, to dzieciątko w miejscowości mm, Cava de Tirreni, zdaje się, czyli nad Morzem Tyreńskim, w parafii, do której przywiózł to dzieciątko z, z Betlejem zakonnik. No i rano, kiedy się obudził, usłyszał głos ze strony swoich bagaży. Otwórz, bo się duszę. Głos dziecka. Więc wstrząśnięty otworzył pudełko, w którym przywiózł tę figurkę, chyba gipsową Dzieciątka Jezus, i zobaczył krew płynącą z oczu tej figurki. A ponieważ akurat była wizytacja biskupa w ich klasztorze, pokazał to biskupowi. Biskup wziął do badania i przez cały rok trzymał u siebie tę figurkę i wreszcie dał ją ludziom do publicznej czci, stwierdzając, że to, że to jest prawdziwa krew. Nie ma tu żadnego złudzenia ani oszustwa. Więc Pan Jezus potwierdza, Ten fakt, który przekazał nam przez włoską mistyczkę Marię Valtortę. Powtórzę, że do końca świata dwa serca, mimo iż znajdują się w chwale nieba, będą cierpieć męki, dopóki nie zostanie zbawiony ostatni człowiek. Ale właśnie na ziemi my dysponujemy cierpieniem i fizycznym, i duchowym. Jeżeli złączymy je z ofiarą tych dwóch serc Jezusa i Maryi, wtedy może się dokonać cud nawrócenia wielu ludzi. Jestem przekonany, że to, co teraz piszę, i oddźwięk jest duży, trzeba przyznać, większy ze strony kobiet niż mężczyzn. Kobiety są odważniejsze. Ciekawe właśnie, że nie wiem, jak to procentowo by wyszło, ale na pewno więcej niż trzy czwarte tych odpowiadających to są kobiety, gotowe na męczeństwo, a mężczyźni się boją. Tak jak było z uczennicami Pana Jezusa i z uczniami. Uczennice doszły pod krzyż, uczennice towarzyszyły mu na drodze krzyżowej, nie bały się podejść, nawet przyznać do tego skazańca. Doszły aż pod krzyż, a uczniowie się rozbiegli. Więc tak jest i dzisiaj, że te uczennice są odważniejsze. Więc gdyby udało się zmobilizować dostatecznie liczną armię modlących się i ofiarujących się za nawrócenie grzeszników, to moglibyśmy uratować dużą liczbę y, tych grzeszników i w Polsce, i na świecie. I prawdopodobnie Pan Bóg pokazuje nam teraz tę palikotyzację Polski, jak ktoś to nazwał, jako cios w nas wymierzony, żeby nas zmobilizować. Nie żebyśmy załamywali ręce i, i płakali, i, czy przeklinali, czy, czy też zaciskali pięści. Różne mogą być reakcje. <clears throat> Tylko żebyśmy stanęli pod krzyżem razem z Chrystusem, powiedzieli: oto jestem. Jeżeli tych ludzi można uratować za najwyższą cenę, to ja Ci, Panie Boże, tę cenę gotów jestem zapłacić.
I przypuszczam, że, tak jak wspomniałem na początku, moje zadanie na tym głównie w tej chwili polega. Jak już się wypełnię, przekażę ludziom do końca to, co mi jest dane. Na modlitwie różne natchnienia przychodzą. Nie będę już tutaj potrzebny. Będzie mogła moja dusza, tak jak to widziałem, ulecieć z tego ogrodu <laughs> prosto do nieba w rękach Matki Bożej. Że ma wypełnić Polska swoją misję wobec innych narodów. Tak, więc mają wypełnić teraz z, z Polski ma wyjść ta iskra przygotowująca świat na powtórne przyjście Pana Jezusa. Czy nazwiemy je ostatecznym, czy powtórnym, to jest jedno i to samo. Ostateczne to nie jest na sąd ostateczny, tylko ostateczne, widzialne przyjście to właśnie to, które zapowiadała przecież i Faustyna, tak? Ten krzyż na niebie, z którego będą z tych otworów wychodzić wielkie światło i oświecać ziemię. Na to czekamy. To wyraźnie wskazuje, że nie dotyczy to końca świata. Polska w tej chwili ma wypełnić swoją misję. W tej chwili. To jest na ostrzu noża przygotowania siebie i świata na to powtórne przyjście. Na czym to przygotowanie ma polegać? Właśnie na wzbudzeniu tego potężnego nurtu modlitwy i ofiarowania się, ale przede wszystkim ofiarowania się Bogu. I kiedy już zamknie się ta liczba tych ofiarników, tych, tych dusz ofiar, tych, tych żertw ofiarnych, Pan Bóg powie: stop, już przystępuję do akcji. A w tej chwili jeszcze niebo czeka. Ważą się w tej chwili losy wielu, wielu tych właśnie biednych opętanych. Ilu znajdzie się takich, którzy się za nich ofiarują?